Cześć, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie najostrzejsze chipsy Lay's. Zobaczymy, jak ja zareaguję, jak moje kubki zareagują na taki ostry smak. I jeżeli chcecie więcej filmów na moim kanale, w sensie no filmy i tak się pojawiają codziennie o godzinie 16:00, jakby jeszcze ktoś nie wiedział. <laughs> No, więc tam możecie zostawić łapkę w górę i też widziałem, że coraz więcej osób jest zainteresowanych moją twórczością, bo w ciągu ostatniego właśnie tygodnia zebraliśmy 4 nowych subskrybentów, za co Wam naprawdę bardzo dziękuję. Jestem naprawdę wdzięczny za tę subskrypcję. Łapeczkę możecie zostawić i wpaść na piosenkę pod tytułem Instagram, ponieważ już niebawem pojawi się kolejna piosenka. A myślę, że ja już mogę Was zaprosić do oglądania tego filmu, ponieważ właśnie w tym filmie przetestujemy sobie Lay's Strong, Real Patrol Taste Strong. I generalnie sprawa wygląda tak, że ja już te chipsy jadłem bardzo wiele razy. Parę dziesiąt, jak nie paręset razy jadłem te chipsy. Ale słyszałem taką teorię, nie wiem, ktoś mi powiedział, nie wiem, czy to na Instastory słyszałem, czy gdzieś, ale słyszałem, że z taką naklejką, z taką nakładką, tutaj są ostrzejsze, nie wiem. Gdzieś to słyszałem, albo na Instagramie, albo ktoś mi powiedział, nie pamiętam naprawdę, ale słyszałem taką teorię, więc szedłem do Dino po zapiekankę sobie, żeby sobie kupić coś zjeść, nie? Na kolację, bo miałem ochotę na zapiekankę i zobaczyłem, że są właśnie te chipsy i mówię, co mi szkodzi, przetestuję, więc postanowiłem sobie przetestować, bo właśnie byłem w Dino przed chwilą. Zerwę sobie tą naklejkę i tutaj ponad tą naklejką są jakieś, nie dokładnie z tą, bo słyszałem tylko teorię, że jak są lejsy z taką nakładką, to one są jakieś inne. I akurat te są ostrzejsze, więc zobaczymy sobie dzisiaj to przetestujemy też. Te chipsy tutaj wspierają UEFA, więc git, te tam euro wspierają. Kibicujemy Polsce chyba. Myślę, że możemy już otworzyć. Po tym długim wstępie i po takim... Strasznie mało w ogóle tych chipsów jest. Ja się szukałem takich, żeby było więcej tych chipsów, ale niestety nie było. Coś tam jest. Chipsy tak piec zaczynają dopiero po jakimś czasie. Ale nie wiem, czy one się jakoś różnią. Ewentualnie to one są takie jakieś bardziej świeże. No to też może być wina po prostu tego, jak w paczce było, więc nie wiem, czy jakoś się różnią.
No tutaj naprawdę... Nie, te chipsy naprawdę dziwnie smakują. Ten jest taki bardziej pomarańczowy. O Boże, jak ja wyglądam, tutaj jeszcze pryszczałam. O fuj. No i tutaj jest taki bardziej ostry, bo jest więcej rzeczy, ale nie wiem, czy to będzie widać w kamerce. Tak średnio, ale jest taki bardziej pomarańczowy. Tutaj widać takie bardziej. Są takie bardziej świeże chipsy. Takie bardziej delikatne, można powiedzieć. Są zdecydowanie bardziej delikatne. W sensie nie, że delikatne, że są mniej ostre, tylko chodzi bardziej o to, że delikatne takie nie są takie twarde, są takie bardziej nowsze, można powiedzieć. Ewentualnie co czuję to, że nie są takie ostre jak na przykład w Lidlu. Co tu jeszcze można... Czuć bardziej ziemniaki też, można powiedzieć. <laughs> Nie wiem. Powinienem w ogóle sobie wziąć dwie paczki. Jedną wziąć bez tej nalepki, a drugą wziąć z tą nalepką, więc szkoda, że tak nie zrobiłem. Nie, te chipsy zdecydowanie jakieś świeższe są. Czekajcie, przeczytam, do kiedy one są. Tutaj wszystko po niemiecku na razie. Chipsy ziemniaczane karbowane o smaku sera i ostrej papryki. Tutaj składniki wypisali. 672 kalorie. Ale do kiedy one są? Nie mają jakiegoś ultra długiego terminu, bo są do 26 września 2021 roku. Ale zdecydowanie bardziej świeże są. Też jedyne co zauważyłem to, że mało jest w tej parce też tych chipsów. Zapaliło mnie. No na pewno jest mniej składników. W sensie nie wiem, czekaj. Coś pomieszam tu. Tutaj mamy też wskaźnik ostrości, jaki jest i tutaj jest na najmocniejszym.
Widzicie, jest najostrzejszy, nie? I czekajcie, bo ja tu próbuję rozkminić, bo nie są na pewno bardziej ostre. Na pewno nie mają innego. Nie są bardziej ostre, nawet bym powiedział, że mniej są ostre. Nie, nie są bardziej ostre. Na pewno są dużo bardziej świeże, to na razie zauważyłem. Jemy dalej i będziemy szukali więcej tutaj jakichś innych rzeczy, czy się różnią te zwykłe od tych właśnie z tą nalepką. Jak głupi jestem, naprawdę testuję chipsy z nalepką. Myślę, że są jakieś inne. To usłyszałem nie wiem gdzie. Nie. Czekaj, mam tu resztki chipsów, nie? Bo chciałbym wam język pokazać, bo mam czerwony, ale nie wiem, czy mam resztki chipsów na języku. Boże, ten pryszcz. Dobra, fuj, nie będę wam obrzydzać tutaj. Są chyba takie same jak tamte, tylko są bardziej świeże. I też z tego, co zauważyłem, to że nie ma takich bardzo przypalonych. Ale to też nie wiadomo, że się różnią, bo może po prostu w jakiejś paczce jest bardziej świeże, a w jakiejś innej było na przykład mniej świeże. Ale jak ja jadłem poprzednie na przykład z Lidla, to tam było dużo mniej świeże. Ja jadłem naprawdę dużo tych chipsów, bo jadłem parędziesiąt, jak nie kilkaset takich paczek chipsów. I zawsze były takie bardziej twarde. Te są takie mniej twarde i no nie, no to jest naprawdę nie, że dziwne, ale to jest takie jakieś dziwne są, faktycznie jakieś inne są te chipsy. Ale to też może być wina paczki, ale no jakoś wcześniej to takiego czegoś nie było.
Nie, ja w tym odcinku muszę się dowiedzieć, o co chodzi. Idę poczytać w internecie, zaraz wam przyjdę z update'em. Przeczytałem już i <laughs> nic nie znalazłem. Nigdzie nie piszą na takie tematy. Nikt nie pisze, czym się różnią chipsy z naklejką, a bez naklejki. Więc ja sobie wezmę tutaj ostatniego gryza i jeszcze wam powiem tutaj, bo już troszeczkę odpocząłem i o, ten jest na przykład taki bardziej przyspieszony. Akurat mi się zapiekanka zrobiła. Strasznie lekko się je gryzie. Bardzo dziwne. Czekajcie, jeszcze jeden. Chipsy z naklejką możliwe, że są bardziej świeże, ale to też może być wina producenta, czy kogokolwiek, kto do tego deala dostarczał to. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Zostawiacie łapencję do góry, subskrypcję i możecie napisać, czy wy macie jakieś inne odczucie. Kupcie sobie chipsy z naklejką i chipsy z inną naklejką i powiedzcie w komentarzu, czy jest jakaś różnica. Nie wiem, pójdźcie sobie do, nie wiem, ABC, do Żabki, gdziekolwiek, jaki tam sklep macie pod ręką i pójdźcie to kupić, ja sobie te chipsy zjem i do zobaczenia, pa, pa.